Witajcie, bracia i siostry. Zacznę od takich słów. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Słuchajcie, dziś rozpoczęliśmy drogę Wielkiego Postu. Środa Popielcowa, we wszystkich kościołach na świecie, Eucharystia, posypanie głów popiołem i wezwanie do nawrócenia. Nawracajcie się. Nawracajcie się. Nawracajcie się do mnie całym swym sercem. Przez post i płacz i lament rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Prorok Joel. <clears throat> Wezwanie do nawrócenia. Co to jest nawrócenie? Otóż człowiek wskutek swojej słabości wchodzi w zło i może pobłądzić. I tak naprawdę my wszyscy żeśmy pobłądzili. Odeszliśmy od Boga. Poszliśmy swoją drogą. I gdy Jezus przyszedł na świat, Jezus to znaczy Syn Boży, pierwsze słowa zapisane w Ewangeliach: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawracajcie się. Nawrócić się to znaczy zejść z tej drogi zła, kłamstwa, grzechu i wejść na inną drogę. Na drogę, która prowadzi do Boga. <clears throat> Bóg jest blisko nas zawsze. Bóg jest dobry i kocha nas. Ale my wskutek naszej grzeszności jesteśmy jakby oddaleni od Boga i boimy się Boga. I patrzymy przez pryzmat naszych grzechów i słabości na Boga jako na kogoś bardzo groźnego, kto nas osądzi i potępi.
Boimy się tego. I dlatego takiego Boga widzimy i takiego Boga też odrzucamy. I dlatego szerzy się takie zjawisko ateizmu, a więc odrzucenia Boga, czy zjawisko takiej obojętności religijnej. Człowiek sobie znajduje szczęście gdzie indziej, poza Bogiem, w przyjemnościach, rozrywkach, rozkoszach, pieniądzach, w relacjach z ludźmi. Tak zwane szczęście. Tymczasem w sercu człowieka jest pustka, ciemność, zwątpienie, a nieraz bunt. Taki jest świat. Tacy są ludzie, tacy są też katolicy, w dużej mierze ochrzczeni. Nawet spełniają pewne praktyki religijne, formalnie, ale są daleko od Boga. Kiedyś Jezus powiedział, zacytował właściwie pewien werset z Pisma Świętego. Ten naród czci mnie wargami, sercem daleko jest ode mnie. A więc taka pozorna religijność. Tymczasem tutaj nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post, płacz i lament, rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Nawrócenie ma być dogłębne, ma się dokonać w sercu. I to czytamy i słyszymy te słowa na początku Wielkiego Postu. A trochę dalej. <clears throat> W imieniu Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Pojednajcie się z Bogiem. Grzech powoduje, że oddalamy się od Boga, że powstaje między nami a Bogiem pewna przepaść, chociaż Bóg jest zawsze blisko nas, ale to my jesteśmy daleko, w sobie. Pojednać się z Bogiem to znaczy powrócić. Pojednać się z Bogiem to znaczy uwierzyć, że to, co dalej jest powiedziane, On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu. Tego to znaczy kogo uczynił grzechem? Swojego Syna Jezusa. Uczynił grzechem. Jak to? Jezus jest grzechem? Przecież Jezus nie znał grzechu. Tak. Uczynił grzechem. To znaczy wszystkie grzechy Jezus wziął na siebie. Wszystkie grzechy świata. Twoje, moje, każdego człowieka.
Stał się grzechem. Wziął na siebie, stał się grzechem. Dalej czytamy, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. My nie jesteśmy sprawiedliwością Bożą, my jesteśmy grzesznikami. Ale On wziął grzechy świata na siebie, abyśmy się zostali uwolnieni, stali się sprawiedliwością Bożą. I to jest to. Dlatego pojednajcie się z Bogiem. W imieniu Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Jakie to ważne. Jak dużo ludzi jest niepojednanych z Bogiem i dużo ludzi jest niepojednanych z sobą też, z braćmi, siostrami. Takie ogromne są przepaści w jednych rodzinach. Oddaleni jesteśmy, jesteśmy blisko fizycznie, ale tak jesteśmy oddaleni od siebie. Mamy do siebie pretensje, żal, osądzamy, potępiamy, zazdrościmy, krytykujemy, źle życzymy. Taki jest świat ludzi. Bo to, że odeszliśmy od Boga, spowodowało, że też oddaliliśmy się od siebie. Staliśmy się dla siebie wrogami. Jezus przyszedł po to, aby nas pojednać, abyśmy się zbliżyli do siebie, przede wszystkim do Boga. Otworzyli się na Jego przebaczenie. Przyjęli Jego przebaczenie, uznając, że jesteśmy grzesznikami. I to jest nawrócenie. To jest nawrócenie. Pojednanie się z Bogiem, nawrócenie. Ilu jest takich katolików, którzy dawno nie byli u spowiedzi? A nieraz można być u spowiedzi i traktować ten sakrament bardzo formalnie. Ten sakrament może nie być nawróceniem, tylko spełnieniem pewnego obowiązku, pewnego rytuału. Nawrócić się to znaczy też uznać grzech, że jestem grzesznikiem, uznać zło grzechu i oddać to, co jest w nas, ten ciężar grzechu, zła, złożyć na krzyżu Jezusa. Pojednajcie się z Bogiem. I wreszcie <clears throat> czytamy: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi, ale po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody Ojca waszego, który jest w niebie. A więc tu nie chodzi o zewnętrzne jakieś uczynki na pokaz. Nawrócenie nasze nie jest na pokaz.
Nasza religijność nie jest na pokaz. Oczywiście my jako uczniowie Jezusa mamy być świadkami Jego miłości, tak. Ale uczynki różne, takie jak modlitwa, jałmużna czy post, mamy czynić dyskretnie, w ukryciu. Bóg Ojciec widzi w ukryciu. Bóg widzi nas, jacy jesteśmy, gdy jesteśmy sami. Co się dzieje w naszym sercu, zna nasze serca. Na ile jesteśmy prawdziwi w tym, co robimy, a na ile po prostu udajemy, aby się pokazać. Aby się pokazać. Modlitwa. Czymże jest Twoja modlitwa? Jak często modlitwę sprowadzamy do pacierza, który odmawiamy tak trochę mechanicznie. Po prostu. Już nie ma w tym serca naszego. Już nie do głębi rozumiemy to, co mówimy. Nie zastanawiamy się nad tym. A przecież modlitwa to jest coś, co rodzi się głęboko w sercu. Nasza więź, relacja z Bogiem, który nas kocha. Na modlitwie On też mówi do nas. Nie tylko my mówimy do Niego, ale On mówi do nas, bo to jest dialog. Rozmawiać z Bogiem to słuchać. To słuchać. On mówi. Modlitwa musi być, nie może być schematyczna i wyrecytowana. To za mało. Dlatego mamy jakby odkryć na nowo modlitwę, do której wszyscy jesteśmy powołani i jest zapotrzebowanie, bo bez modlitwy człowiek umiera. Modlitwa jest jak oddech duszy Bożym Duchem. Jest to oddech ludzkiej duszy Bożym Duchem. Bo w naszej modlitwie Duch Święty przychodzi nam z pomocą. I On jakby modli się w nas. I trzeba być otwartym na Ducha Świętego. Trzeba zapraszać Ducha Świętego do modlitwy naszej, aby modlił się w nas Duch Święty. A więc Wielki Post to jest taki szczególny czas, w którym jakby na nowo odnajdujemy modlitwę, która jest nam bardzo potrzebna. Człowiek bez modlitwy umiera. Dalej jest post. Czymże jest post? Sprowadziliśmy post do tego, że się nie je mięsa w piątki, czy środę popielcową, czy Wielki Piątek.
Tak i nie. Oczywiście, nie je się mięsa, ale to jest... Post polega na tym, że odejmujemy sobie czegoś, co jest dobre, w jakimś celu, dla kogoś. Jezus powiedział, że uczniowie Jego będą pościć wtedy, gdy będzie im On zabrany, gdy oblubieniec zostanie zabrany. Jakby chciał powiedzieć Jezus tutaj swoim uczniom i nie tylko swoim uczniom, ale tym, którzy oskarżali apostołów, że apostołowie nie poszczą. Że przyjdzie taki dzień, kiedy będzie zabrany oblubieniec oblubienicy, a my jesteśmy tą oblubienicą, my jako Kościół. I w tym dniu, w tym czasie oblubienica będzie pościć. Tak. Będzie odpowiedni post. A ja powiadam dzisiaj, że to nie wystarczy nie jeść mięsa. Może trzeba sobie popatrzeć i zrobić taki post od internetu, od różnych stron, w które wchodzimy, biegamy po nich. Pewnie to nie jest takie proste, nie jest takie łatwe, bo bardzo lubimy. Mamy telefony komórkowe, a w telefonie jest wszystko, różne aplikacje, oczywiście internet. Po prostu tak skaczemy i biegamy. Coś nadajemy, coś oglądamy, musimy coś wiedzieć, wszystko chcemy wiedzieć. I mamy taką sieczkę informacji i takiego biegania i tracimy dużo czasu przy tych naszych telefonach. I się z nimi nie rozstajemy, prawie z nimi śpimy. Zrób sobie taki post od internetu, od tego telefonu. Po prostu. Spróbuj, korzystając z telefonu, bo przecież dzwonią do nas i my dzwonimy, nie wchodzić w te różne aplikacje, w te strony. Tak po prostu mechanicznie nieraz to robimy. Po łebkach. Po łebkach. To tam coś zobaczymy, coś jeszcze, jakaś nowa informacja, szczątkowa, taka prowokacja. Spróbuj tego nie robić. Zrób sobie takie coś. No właśnie.
Więc nie takie proste może. A może coś jeszcze innego. Coś sobie ujmiesz, co po prostu będzie dla ciebie postem. Są ludzie, którzy namiętnie słuchają muzyki i po prostu w Wielkim Poście tę muzykę wyłączają. Albo po prostu gasi się telewizor. Nie takie proste, bo musimy wiadomości, bo coś jeszcze, bo trzeba zobaczyć, jaka pogoda będzie. Tak, wszystko chcemy wiedzieć. Nie chcemy być zaskoczeni, że będzie padał śnieg, albo po prostu, że będzie słońce, czy coś jeszcze, albo jakieś wiatry. Musimy wszystko wiedzieć. Tak, jaka temperatura. Zrób sobie post, bracie i siostro. Pożyj tak po prostu trochę w takiej wolności. Tak. Jałmużna. Co to jest jałmużna? Jałmużna to jest po prostu dzielenie się miłością. A miłość jest w nas nie tylko w formie naszych pieniędzy, ale można dzielić się czasem swoim, być z kimś. Tylu jest samotnych ludzi wokół nas, starszych. Mieć czas być z nimi, porozmawiać, spotkać się, powiedzieć dobre słowo. To jest jałmużna. To jest jałmużna dzisiaj. Znaleźć czas dla kogoś samotnego. Jakaś nieraz może pomoc jemu. Można zrobić zakupy, posprzątać. Twoja jałmużna. Oczywiście może być też i jakiś pieniądz. Przeznaczamy nieraz pieniądze na jakieś dobre cele. To może być jałmużna. Oczywiście nieraz spotkamy kogoś, komu możemy dać jakiś pieniądz, bo chce, bo potrzebuje. Nie zawsze dobrze wiemy na co, ale po prostu, wyciąga rękę. Ale dobrze jest popatrzeć mu prosto w oczy, zainteresować się tym człowiekiem, który wyciąga rękę i chce grosz. Dowiedzieć się coś, powiedzieć mu dobre słowo. Wszyscy jesteśmy biedakami i wszyscy potrzebujemy jałmużny. Tak naprawdę. Niekoniecznie w formie pieniędzy, ale potrzebujemy miłości. I tak naprawdę dać jałmużnę, dawać jałmużnę, znaczy kochać. Wychodzić z miłością do ludzi. Na różne sposoby. Tak jak modlitwa jest aktem naszej miłości wobec Boga, Tak jałmużna jest miłością wobec naszych braci. Jest Wielki Post. Jest Wielki Post. Żeby móc kochać naszych braci, ludzi, których spotykamy, to trzeba sobie też odłożyć ten telefon, tę komórkę. Będziesz miał więcej czasu. I wtedy może dostrzeżesz kogoś, komu możesz okazać dobre słowo, czas, jakąś pomoc. Bo jak jesteś zajęty sobą, swoimi informacjami, internetem, po prostu różnymi aplikacjami, to po prostu nie dostrzegasz, że są obok ciebie ludzie, że potrzebują ciebie. I też bardzo trudno wtedy znaleźć czas na modlitwę, bo taki jesteś zajęty i zmęczony, że ten Pan Bóg gdzieś jest, ale nie wiadomo gdzie, bo jest przed tobą internet. I nieraz internet może stać się takim twoim Bogiem. Rozpoczęliśmy drogę Wielkiego Postu. Gdzie ta droga prowadzi? O co tu chodzi? Po co ten Wielki Post? Wielki Post jest po to, abyśmy doszli do wielkiego celu. Tym wielkim celem jest Pascha Jezusa Chrystusa. Pascha. Pascha, czyli przejście. Przejście Jezusa Chrystusa przez śmierć do zmartwychwstania i chwały. Święta paschalne, które obchodzimy co roku, są to najważniejsze święta w całym roku. Śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa to jest najważniejsze wydarzenie w świecie, w całej historii. Już czegoś takiego nie będzie. Będzie oczywiście powtórne przyjście Pana na końcu dni, paruzja, ale to, co stało się tam, na Golgocie, ofiara Jezusa Chrystusa, Jego życia na krzyżu i potem zmartwychwstanie, pusty grób, to wszystko jest jakby dla nas najważniejsze, dla naszego życia. Śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. I my wszyscy zostaliśmy w to wydarzenie historyczne wszczepieni, włączeni, zanurzeni przez chrzest.
Chrzest, czyli zanurzenie. Jesteśmy zanurzeni w śmierć Chrystusa i Jego zmartwychwstanie. Zostaliśmy zanurzeni jako małe dzieciątka, zaraz po urodzeniu. I nie pamiętamy tego wydarzenia. I dlatego co roku, gdy przychodzi święto Paschy, my jakby na nowo wracamy do chrztu, aby na nowo odkryć, uprzytomnić sobie, rozpoznać, że nasze życie jest życiem paschalnym, że po prostu Jezus, który umarł i zmartwychwstał, Jego Pascha jest naszą Paschą, że nasze życie jest Paschą, jest przejściem. My przechodzimy ze śmierci do życia. Całe nasze życie jest takim przechodzeniem ze śmierci do życia, bo jesteśmy grzesznikami i przechodzimy do nowości, do życia w Duchu Świętym. Nowość życia, którą Jezus obdarowuje nas tą nowością życia przez to, że umarł i zmartwychwstał. I dlatego cały Wielki Post prowadzi nas w kierunku chrztu. Chrztu, który jest w nas, bo my zostaliśmy ochrzczeni przecież. I nie tylko chodzi o to, że mamy metrykę chrztu gdzieś tam zapisaną, ale chrzest jest w nas. Śmierć i zmartwychwstanie, Pascha Jezusa jest w nas. I mamy ją na nowo odkryć. Mamy to na nowo odkryć. Właśnie ten Wielki Post jest po to, abyśmy odkryli. I gdy przyjdzie Wigilia Paschalna w noc, będzie to wielka noc. Przyjdzie taki moment, kiedy ze świecą w ręku zapaloną będziemy odnawiali nasze przymierze chrztu. Tak. Cały Wielki Post nas prowadzi w tym kierunku, abyśmy odnowili nasze przymierze chrztu. Abyśmy na nowo jakby to przymierze stało się w nas. Ono jest w nas, ale często zapominamy o tym. Często oddalamy się. I dlatego Wielki Post jest naszym nawróceniem. Ponieważ oddaliliśmy się, bo zapomnieliśmy, bo się za bardzo pogrążyliśmy w sprawach doczesnych, w troskach, ułudach tego świata i gdzieś Pan Bóg nam jakby zniknął. On nie znika. To my żeśmy zniknęli. To my żeśmy się zamknęli. I dlatego Wielki Post jest takim nowym odkryciem, że Bóg jest miłością, że kocha nas, że jest blisko, że nam przebacza, że jest miłosiernym Ojcem, że nie powinniśmy się Jego bać, ale Jemu ufać i powierzać Ojcu wszystkie nasze troski, wszystko, co nas boli, bo cierpienie w życiu każdego z nas jest. Nie możemy tego cierpienia marnować, po prostu mamy je powierzać Ojcu. Oddawać mamy Ojcu to cierpienie, bo On właśnie temu cierpieniu nadaje sens i znaczenie. Można powiedzieć, On wykorzystuje to cierpienie dla naszego uszlachetnienia. Uszlachetnienia. Słuchajcie, bracia, rozpoczęliśmy dzisiaj post, Wielki Post, drogę. Wiemy, że 40 dni przypomina nam to, że Izraelici 40 lat szli do ziemi obiecanej. My też idziemy. Nasze życie jest drogą. Idziemy do ziemi obiecanej. Tą ziemią obiecaną jest dla nas nieba, dom Ojca, niebo. Chcemy tam wszyscy dojść do nieba. Prowadzi nas Jezus. Mamy iść razem z Nim i za Nim. Dlatego musimy Jego jakby odnaleźć na nowo, rozpoznać, że On nas prowadzi, że On jest naszym przewodnikiem, mistrzem, nauczycielem i przyjacielem. Mamy za Nim iść. On też 40 dni na pustyni przebywał i był kuszony. My też jesteśmy kuszeni nieustannie. My często przegrywamy. On zwyciężył. Tak. I On jest blisko nas. I te 40 dni to taka droga razem z Nim. I że idziemy razem z Nim. Zaufajmy Mu. Dajmy się poprowadzić. Niech to będzie rzeczywiście czas naszego nawrócenia, bo nawrócenie to jest przemiana naszego myślenia. To jest nie tylko wyznanie grzechów. Spowiedź tak, trzeba, ale też przemiana naszego myślenia. Odnowiony umysł, mówi święty Paweł. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnowienie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża. Tak, wola Boża. Jaka jest wola Boża? My często mamy swoją wolę i ją realizujemy. I dlatego jesteśmy tacy pogubieni. Gdy rozpoznamy wolę Bożą i będziemy szli tą drogą, to nie zbłądzimy. Dojdziemy do właściwego celu, do domu Ojca. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę dobrej nocy, a Idźmy dalej, idźmy dalej. To jest początek. Niech was Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże.